Witamy ponownie. Na tej prezentacji omówimy, na czym polega ustawienie zakresu usługi w programie AutoBox. Program AutoBox jest uniwersalny i można za jego pomocą zamówić meble przez internet lub zamówić wykaz formatek wraz z opisem. Jeżeli chcemy zamówić wykaz formatek wraz z opisem, to ta opcja jest opisana dokładnie na osobnej prezentacji, a w programie, w tym miejscu ustawienie zakresu usługi, klikamy po prostu tą ostatnią, zamawiam wykaz formatek wraz z opisem. Tu oczywiście mamy dodatkowy opis, ale tak jak powiedziałem wcześniej, dokładne szczegóły można poznać na osobnej prezentacji. Pozostałe opcje dotyczą <clears throat> zamówienia mebli przez internet. I mamy tutaj po kolei ustawione poszczególne z nich. Pierwsza z nich jest to zamawiam gotowe meble bez pakowania i przygotowania do, przygotowania do transportu. Jest to najtańsza opcja. Oczywiście podgląd wyceny na bieżąco zawsze mamy tutaj na tym szarym pasku po prawej stronie. Tak jak wspomniałem, jest to najtańsza wersja, czyli zamawiamy meble i odbieramy je osobiście, tak jak z standardowego sklepu. Następna opcja jest to zamawiam meble przygotowane do transportu, odbiór osobisty. Czyli podobnie jak w poprzedniej, z tym, że meble są przygotowane do transportu. Chodzi o to, że czasam, czasami przy dużych elementach, ym, powiedzmy, jeżeli ktoś przyjeżdża samochodem osobowym, to takie duże elementy trzeba rozebrać, owinąć streczem, przygotować do tego transportu. I ta opcja właśnie tej usługi dotyczy. Następna opcja jest to zamawiam meble i przesyłkę kurierską D H L, D P D, U P S siedem. W tej chwili współpracujemy z firmą D P D i wysyłamy meble na terenie kraju firmą kurierską. Oczywiście nie wszystkie meble da się wysłać w ten sposób, dlatego więcej szczegółów i ograniczeń można przeczytać klikając tą opcję. Teraz kliknę. Tu są informacje na ten temat. Następna opcja. Zamawiam meble i transport firmowy Multiform dwadzieścia cztery. Działamy lokalnie na terenie Śląska i możemy zamówione przez internet meble dowieźć do klienta własnym transportem. Klikniemy tą opcję. Oczywiście wiąże się to z pokonaniem jakiejś odległości, dlatego wpisujemy tutaj ilość kilometrów od centrum Zabrza do miejsca docelowego. Następna opcja jest to, tak jak poprzednia opcja z transportem, z tym, że dodatkowo można tutaj wybrać montaż, czyli transport i montaż.
Mamy trzy rodzaje montażu. Jest tutaj oczywiście odpowiedni opis i w zależności od tego, co zamawiamy i jaki montaż wybieramy, taką opcję tutaj w środku, klikając w którąś z tych kratek, wybieramy. Powiedzmy montaż ciężki. No, montaż ciężki dotyczy głównie mebli kuchennych bądź zabudów w przedpokoju, takich, które wymagają dopasowania się do ścian i tak dalej. Montaż ciężki, OK. Czyli z zachowaniem gradacji mamy tutaj pięć opcji dotyczących zamawiania mebli przez internet i, i, i opcja dodatkowa zamawiam wykaz formatek wraz z opisem, czyli ta, którą omówiliśmy na samym początku. Jeżeli zamawiamy meble przez, przez internet i jest to w jakiejś rozsądnej odległości od Zabrza, można sobie zamówić dodatkowo pomoc przy projektowaniu. To głównie chodzi o te osoby, które nie czują się tak do końca na siłach i chcą sobie zamówić wizytę projektanta, konsultanta do siebie w celu udzielenia pomocy i wymierzenia pomieszczenia na miejscu. Oczywiście wiąże się to z dojazdem, dlatego tutaj dodatkowo musimy określić ilość kilometrów do pokonania dla takiego konsultanta. Czyli jeszcze raz, opcja najskromniejsza jest to zamawiam gotowe meble bez pakowania i przygotowania, a najbardziej rozwinięta to jest zamawiam meble z montażem i z pomocą wizytą konsultanta, projektanta. To tyle, jeżeli chodzi o ustawienie zakresu usługi w programie AutoBox. Pozdrawiamy serdecznie i do usłyszenia.